Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Dzisiaj już zwyczajny dzień. Mojego wnuczka, jak wiecie, już nie ma. Wczoraj pojechał. Więc dzisiaj zabieram się do pracy, bo troszkę pracy mi się nazbierało. Muszę dzisiaj zrobić porządek z moimi pomidorami, bo bardzo liście brzydkie są. Takie, zobaczcie, w plamy porobiły się, tak jak Wam wcześniej pokazywałam, dużo plam na liściach, o. I to nie jest zaraza, ale te liście mogą zacząć mi tutaj bardzo szkodzić po prostu całemu krzakowi, bo będą coraz bardziej chore. Nie wiem, co to jest za choroba, powiem Wam. Wydaje mi się, że mogą to być zmiany przez to, że tutaj zawsze rano, nie wiem dlaczego jest rosa na liściach. I wydaje mi się, że później jak słońce tu świeci i to te liście dostają właśnie takich plam przez tą wilgoć i później przez to, że tu jest upał. Więc muszę to wszystko poobcinać, bo te liście już są niepotrzebne. Niech te pomidory, które są, już dojrzewają. Poprzycinam wszystkie góry, niech już nie rosną do góry, bo nie ma potrzeby. Więc no, myślę, że to, co jest, niech już rośnie, niech dojrzewa. To w zupełności wystarczy, bo przy tych temperaturach, jakie są u nas, myślę, że już i tak więcej pomidorów nie dojrzeje. Tutaj widzę jeden w końcu zaczyna troszeczkę zmieniać kolor, a reszta jeszcze wszystko zielone, mimo że tu bardzo, na przykład przy tych bardzo dużo jest słońca, a one ciągle zielone.
Więc dzisiaj priorytetem jest zrobić porządek właśnie z pomidorami. Ogóreczki jako tako rosną, coraz większe są. Tu już mamy pięknego ogórka, tutaj drugi, trzeci. No liście znowu muszę poobcinać, bo już bardzo zżółkły. Tutaj zobaczcie, nieładne, żółte. Więc no myślę, że znowu trzeba tu zrobić porządek. Więc dzisiaj bardzo dużo pracy w tunelach. Myślę, że dzisiaj nie będzie aż tak gorąco, chociaż zapowiadali dzisiejszy dzień ciepły, no ale trudno. Jeszcze rano, póki tutaj jest taki półcień, to będę tutaj robiła. W nocy było 10 stopni u nas, teraz jest 12. A w tunelu zobaczymy, jaka była minimalna temperatura, 9 stopni. Więc widzicie, że no temperatury u nas już coraz niższe. Myślę, że te papryki zdołają dojrzeć. Będę też obrywała trochę liści na dole u papryk, żeby szybciej też dojrzały. A teraz wezmę sobie jedną papryczkę na śniadanie i szybciutko idę robić śniadanie, a później do pracy. A na dzisiaj zerwałam dwie piękne papryki, jedną podłużną, drugą tą taką kwadratową. Piękne, duże, naprawdę papryki są wspaniałe. Jak widzicie, ja w tunelu, wprawdzie w tunelu 31 stopni i nie wiem, jak długo tu wytrzymam, bo jest straszliwie gorąco. No ale muszę zabrać się za te pomidory, bo zobaczcie, już wychodzą tu na ścieżkę. Tutaj mam jakiś kwitnący, ale nie wiem, czy ja w ogóle go będę tutaj zostawiała. Zaraz zobaczymy, zaraz po kolei zacznę przycinać. O, widzicie? Same się proszą do przycinania albo do podwiązywania. Więc wszystkie te niepotrzebne liście, które są na dole i tutaj zagęszczają, też będę przycinała. Niektóre podwiążę i już poprzycinam szczyty pomidorów. Poprzycinam górę, bo one tutaj, zobaczcie, już dotykają góry, dotykają, do samej góry doszły. I no nawet jak tutaj kwitną, no to wiadomo, że te pomidory już i tak zapewne nie dojrzeją. Już jest prawie 20 sierpień. Chciałabym, żeby chociaż dojrzały te, które Które są tutaj ładne na krzakach. A tutaj u góry już niech ten krzak się nie wysila na produkcję nowych pomidorów, tylko niech skupi się na tym, żeby te dojrzały, bo one już są bardzo duże, ale wszystkie zielone. Więc zabieram się szybko do pracy, bo ciężko wytrzymać. W słońcu jest 40 stopni, ale na zewnątrz chociaż troszeczkę wieje, a tutaj w tunelu nic. No więc muszę jakoś tutaj popatrzeć, jak to zrobić z tymi krzakami. Zacznę tam od tyłu i będę szła w tą stronę. Zacznę tutaj od tych. Tutaj popatrzę, gdzie są pomidory. To te krzaki zostawiam. O, na przykład tutaj jest taka duża. Tutaj wprawdzie są jakieś zawiązki kwiatów, ale chciałabym, żeby te pomidorki tu na dole dojrzały, więc tą całą łodygę obcinam. Zaraz to powynoszę. Co my tu mamy? No tutaj jest jakiś duży pęd. Tutaj na górze jakieś pomidorki są. O, i właśnie spadł. Więc ja myślę, że to wszystko obetnę. Niech dojrzeją te pomidory, które mam tutaj. O. I to wystarczy, bo naprawdę nie ma sensu już chyba trzymać tego wszystkiego. O, zostawię tylko tak. Na razie zostawiam to wszystko na ziemi. No, tutaj zobaczcie, obcięłam cały ten krzak i zostawiłam tutaj tylko listki wokół pomidorów. Niech to dojrzeje. Tutaj, co my tutaj mamy? Bo to wszystko powchodziło tutaj mi pod te rurki. Ja tu nic nie widzę. No tu nic nie ma na górze. Więc myślę, że tutaj mogę obciąć. No i te wszystkie liście takie nieładne. Tu jeszcze wilki są. No to wszystko poobcinam. Także troszeczkę pracy tu będę miała. Tutaj jest jeszcze też, o, to wszystko niepotrzebne. Chciałabym, żeby dojrzały te, które są, bo bardzo opornie to idzie. Już tyle czasu są Już tyle czasu są zielone te pomidory i nic nie dojrzewają, nic. U niektórych z Was już jest nawet po zbiorach i niektórzy już kończą zbierać. Całe widziałam miski, całe pojemniki pomidorów, a ja nie zebrałam jeszcze ani jednego dojrzałego pomidora, wyobraźcie sobie. No to nie jest wina moja, po prostu tak u nas jest z pogodą. Także tutaj są piękne na dole, niech one dojrzeją. Tutaj jeszcze są jakieś, ale tutaj już obcinam. Tu jeszcze jakieś, nie wiem, tu są suche pędy, tu już nie będzie pomidorów. Tutaj też nie. O, ten cały można obciąć. Tutaj ten też. No, także to trzeba drastycznie, już drastycznie, żeby skupiły się tylko na tym, na dojrzewaniu tych pomidorów, które są tutaj na krzakach. No, nie będzie dużo, ale troszkę będzie.
I po trzech chłodniejszych dniach dzisiaj mamy znowu 45 stopni. Także widzicie, jaka to temperatura. 45 stopni było 15, potem nagle spadek temperatury prawie o 20 stopni i znowu dzisiaj, znowu tak gorąco. W tunelu zrobiłam tylko połowę tych pomidorów, bo nie da się, po prostu nie da się. Muszę poczekać do popołudniowych godzin, aż słońce zejdzie z tuneli, bo można było się rozpłynąć, więc nie ma co narażać zdrowia. Już aż serce zaczęło ściskać, tak tam straszliwie gorąco. Ponieważ nie mam jeszcze skończonych truskawek, nie miałam kiedy, więc teraz, ponieważ tam mam cień, no to pójdę robić kolejne grządki truskawek, obcinać liście, bo tam chociaż troszeczkę chłodniej. A ja dzisiaj na obiad zrywam pierwszego pięknego ogóreczka. Proszę bardzo. Jaki piękny. O. Bardzo ładny, duży ogóreczek. No, sukces, że taki urósł w tunelu. Na pewno będzie pyszna mizeria. Widzieliście wcześniej moje pomidory i zobaczcie teraz.
No, zupełnie inaczej wyglądają. Powiem Wam, że pościnałam prawie wszystkie liście, ponieważ po pierwsze te liście były już chore. Widzieliście w takie plamy. Niektóre jeszcze tutaj zostały, o, w takie plamy były. A po drugie pościnałam wszystkie już wierzchołki, także nie będą już rosły w górę. I te pomidorki, które tutaj są, one już właściwie nie będą rosły. One już będą takie, jakie są. Są ładne, duże. I teraz potrzebują tylko dojrzeć. A myślę, że do dojrzewania niepotrzebne im są już liście. Potrzebują tylko ciepła i słońca, którego niestety u nas nie jest aż tak dużo. Dlatego widzicie, że u mnie wszystkie pomidory są zielone. Więc jest ich nawet dosyć dużo, bo zobaczcie, na krzakach jest dużo. Myślę, że liście już im są zupełnie niepotrzebne do dojrzewania. Tak postanowiłam, że poobcinam wszystkie liście, bo żadnego pożytku z takiego liścia już nie ma. On jest chory, w takie plamy, nie pomału już zasychać będą, więc i tak żadnych praktycznie składników pokarmowych one już nie dostarczają. Zresztą te pomidory już są na tyle duże, że one już tylko potrzebują słońca. Teraz będą miały dużo światła, dużo więcej, bo widzieliście, że było dosyć tutaj gęsto. Część łodyg nawet poodcinałam, bo na tych łodygach, na których były maleńkie pomidorki, czy jeszcze tylko kwiaty, no to raczej one już nie zdążą ani urosnąć, ani dojrzeć. Chciałabym, żeby to, co jest tutaj na krzaczkach, żeby to dojrzało i to mi wystarczy. Powiem Wam, że strasznie się namordowałam. Namęczyłam się tutaj, bo taki był gąszcz tutaj po tej stronie, po tej tutaj drugiej. Strasznie było gęsto. No było, już powypuszczały więcej jeszcze tych łodyg. Tych liści było, takie duże liście niepotrzebne już żółknące. No teraz myślę, że już zaczną w końcu dojrzewać. Jeszcze na niektórych są kwiaty, więc tutaj jeszcze może się jakieś pomidorki wykształcą. Tutaj jeden pomidorek zaczyna już dojrzewać, więc mam nadzieję, że w końcu zaczną. Ale Ale bardzo u nas jest marnie ze słońcem i z ciepłem. Tyle co te kilka ostatnich dni było ciepło. I już zapowiadają na piątek opady, więc znowu będzie pochmurno. I pewnie na jesień, może we wrześniu, te pomidory dopiero u mnie dojrzeją. Wszyscy już zbierają pełne kosze pięknych czerwonych pomidorów, a u mnie wszystko zielone. No trudno, muszę czekać. To samo jest z papryką. Nie wiem, czy doczekam się, że ta papryka czekoladowa będzie czekoladowa. Pewnie trzeba będzie ją zjeść może zieloną. No trudno, zieloną też można. Ogórki na szczęście nie potrzebują dojrzeć, tylko urosnąć. Więc no, jakieś tam pojedyncze ogórki będą te w gruncie, no to chyba takie maleńkie korniszonki, jeżeli coś w ogóle będzie, po prostu pozbieram i najwyżej będą konserwowe, bo do kiszenia będą za małe, a konserwowe mogą być takie malutkie. No więc tutaj mam spokój, teraz tylko będę podlewać i czekać, aż w końcu się zaczerwienią te moje pomidorki. Tutaj te wszystkie bylinki i dwuletnie, które posiałam, zobaczcie, bardzo ładnie rosną. Tutaj już niedługo będzie to za nisko dla nich, więc będę musiała albo przesadzić już, albo podwyższyć tą siatkę, żeby po prostu rosły w górę. Tutaj dziewanna bardzo gęsto się wysiała. No ale jestem zadowolona, bo bardzo ładnie wszystko wzeszło. Bardzo, bardzo jestem zadowolona i teraz to będę przesadzała tutaj do tunelu, do gruntu, do tych skrzyń. I że tutaj wzdłuż będę, gdzie mam tą wolną przestrzeń tutaj w skrzyniach, a potem delikatnie pomidory najwyżej tylko poodcinam, żeby nie ruszać ziemi. I tak też zrobię. Zacznę powolutku przesadzać te największe i no nie wiem, i będę miała nadzieję, że ślimaki tu nie przyjdą i nie zjedzą. No będę jakoś okrywać, no trudno. Zaryzykuję, muszę zaryzykować. Do tej pory nigdy ślimaki mi tutaj nic nie zjadały, no w tym roku wiecie jak jest, ale może już nie zjedzą. No dobrze, dzisiaj zrobiłam trochę truskawek. Dzisiaj zrobiłam sobie 1,5 grządki truskawek.
Bo później wzeszło mi tam słońce i znowu było strasznie gorąco, więc przyszłam tutaj do tunelu. Jakoś dałam radę tutaj skończyć. Jutro poobcinam jeszcze ogórki w tunelu. No i w tunelu to będzie tyle. Papryka pięknie rośnie. Aha, jeszcze papryce muszę jutro też dolne liście poobcinać, żeby te papryczki miały więcej światła. I jutro będę zrywać pierwszy raz fasolkę na obiad. Już nie mogę się doczekać. Uwielbiamy fasolkę. Także jutro fioletowa fasolka na obiad. A na dzisiaj to tyle, no bo już słońce zachodzi, już trzeba iść do kurek, zrobić im porządek przed wieczorem. No i tak dzień zleciał. A jutro do południa przychodzi pan montować nam nową roletę, tą zewnętrzną, więc później wam pokażę, jak to będzie wyglądało, bo sama jestem ciekawa. Do jutra.